No cześć Wam. Ruszamy. Ok. Stąd mam według nawigacji dwadzieścia minut do firmy, gdzie będę ładował. No to chyba jakieś big bagi będą, wiecie? Tak. Tak mi się wydaje. Także wyjeżdżamy. Och, muszę teraz pojechać tam, żeby wrócić się <clears throat> tą, tą autostradą. No i zobaczcie, już pruszy w ogóle, coś takiego dziwnego z nieba pruszy. Ni to deszcz, ni to śnieg, ale tak kuje w twarz trochę, wiecie? No już całe lusterko zasyfione. I teraz jak ja włączyłem ogrzewanie, to to wyschnie na tym i już będzie brudne. No. Dobra, yy, za dwadzieścia minut będziemy na miejscu. No i tak naprawdę już jesteśmy na przeciwnym kierunku, czyli tym yy, już docelowym. A tam taka łuna to od miasta. Takie czerwone niebo. I tak, to jest miasto Angres się pisze. Nie wiem, prawdopodobnie czyta się to Angers. Angers, ale nie mam bladego pojęcia, może ktoś wie i mi podpowie, jak to napiszę fonetycznie. O, dosłownie za półtora kilometra będę mijał po lewej stronie ten parking, na którym stałem, a po prawej będzie parking w tą stronę, ale on jest, mówię, o jedną, nie no, jak tam z te dwadzieścia ciężarówek weszło, to tam chyba z sześć wchodzi tylko albo siedem po prawej stronie. Bardzo, bardzo mało. A że jest blisko miasta, jeden i drugi, no to są oblegane i dlatego szybko się zapełniają. Poranny ruch uliczny, bo jest siódma pięćdziesiąt i miasto przed nami. Także młyn, ciemno, a ja jeszcze dwanaście kilometrów prosto muszę jechać. I znowu jedziemy tym tunelem co wczoraj. E, teraz przeczytałem, on ma praktycznie tysiąc siedemset metrów długości, dlatego nam się tak długo jechało. No i co, jesteśmy praktycznie pod firmą. Jeszcze sześćset metrów.
Po stu metrach przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem D sto dwa E, kierunek Bushman.
I zobaczymy, jest ósma zero jeden, czyli można powiedzieć tak idealnie.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
Dobra. Tutaj. I tu w prawo.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, Avenue de la Fontaine.
No i zobaczymy.
Następnie dojechałeś do celu podróży.
Zaraz. Dojechałem do celu podróży, moi drodzy. No właśnie. Gdzie to jest? Jeszcze za tym skrzyżowaniem.
Po dwustu metrach dojechałeś do celu podróży.
Dobra. Jasny gwint. To tutaj?
Dojechałeś do celu podróży, Avenue de la Fontaine.
Ta. Kopa. Koekspan, o. To jest tutaj. Dobra, ja się tu zatrzymam, moi drodzy. No bo gdzieś trzeba stanąć, nie? No i tu ktoś napisał, że stał i go zdoili w nocy. Prawda? A wydaje się, że teoretycznie bezpieczne miejsce. O, pan rowerzysta. Dobra, moi drodzy, stanę. Akurat ładnie stoję. Idę się pytać, gdzie tutaj się w ogóle wjeżdża. Dobra. Także stoimy przed firmą. Jak trzeba będzie się obrócić, to tam chyba można się obrócić na tym dużym skrzyżowaniu. Na tą chwilę tu chyba jest biuro jakieś. Zobaczymy, co będziemy w ogóle wieźli. Także z tego, co się dowiedziałem, to tak, nie tu. Tutaj są chyba rozładunki, bo też jest waga przede mną. W asfalt wtopiona. Tutaj chyba silosy podjeżdżają i tam się rozładowują, wysypują. O, widzicie, tu jest waga. Tu się rejestrują. A my musimy iść do rogu, skręcić w prawo. I tam podobno można się zarejestrować. Chociaż kroki zrobię. A tam jakaś firma jest po lewo i zobaczcie. Flaga kanadyjska, francuska, flaga Unii, Niemiec i polska flaga po prawej stronie.
Także to pewnie taka międzynarodowa firma. Dobra, jesteśmy na miejscu. Tutaj to podobno jest. Coexpan France. No. I jest rampa, zobaczcie. Taka. A tu jest biuro. No i na razie wyszedłem. Musiałem zadzwonić do firmy, bo muszą być numery referencyjne, a ja nie mam. Także pani powiedziała, że za chwileczkę, za chwileczkę mi przyśle. Ja już nie będę szedł do tego auta, bo szkoda czasu. Ale zimno jest, powiem wam, naprawdę jest chłodno. No ale zimę mamy. No ale z drugiej strony to jest Francja. Ale z drugiej strony to jest taka Francja, wiecie, nie południowa. Dobra. Przejdę się, zobaczę, co tam mają. Jak to wygląda ta uliczka tutaj. Dostałem referencję teraz, także trochę poczekałem. Idę z powrotem. No, już wszystko wiadomo. Moi drodzy, to będzie ta rampa. Trzeba to jednak będzie spinać. No i to będą jakieś takie, pokazywał mi gość na paletach coś tam. Kurwa, tylko z daleka nie widziałem, okularów nie wziąłem. No ale tu trzeba będzie wjechać z ulicy tyłem. Niestety. Na prawe lusterko chyba. Bo na lewe tu się nie da wjechać. Dobra, moi drodzy. Nie będę nagrywał, jak podjeżdżam, dlatego że tam jest ciasno. Na tych lusterkach to nic nie widać. One są całe w takiej rosie jakby. <coughs> Przepraszam. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Pika po pasów nie mam zapiętych. O, no jeszcze mi się tu ustawiła ciężarówka. No ja pierdzielę. No zobaczcie. A ja załadowane i tak jak widzicie wyjechałem. Tu muszę teraz wycofywać tą uliczką. Tak wjeżdżałem jak tamten. I ustawić się gdzieś tutaj na boku, żeby, moi drodzy, można było pospinać ten towar. Bo tu nie można spiąć sobie tak na firmie, niestety. A tutaj stoją te ciężarówki, kurde. Niestety, na firmie spiąć tego nie można. Tylko na ulicy. Także jedziemy, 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 jedziemy pod prąd.
Ok. O. I teraz się ustawię tutaj. Moi kochani. Tamten odjedzie. O. A ja stanę tutaj na jego miejscu. Tylko co najpierw pójdę zrobić? No, mam nadzieję, że on pojedzie, kurde. Ja nie wiem, czy on nie będzie chciał, wiecie co, tu wcofywać. Tak? Tak. Ja pierdzielę, ale firma. No nie ma gdzie się spiąć, moi drodzy, no. A ja jeszcze muszę iść do tego. O, zobaczcie, jak wjeżdża. Muszę wypisać C M R-ki i iść do biura. Jeszcze te kamory tutaj są, one są potrzebne jak sanki w maju. No i tam w tą dziurę się gość wpakuje i no, przekosił trochę. Przekręcił go za bardzo. Ale da do przodu, skontruje i będzie gitara. No, także tyle miejsca tutaj jest, ok. Teraz jadę do przodu, no i będę musiał spinać to, moi drodzy, na tej ulicy. O, widzicie, jak to wygląda? Wjazd tam jest galanty, nie powiem, bo jest ok. Dobra, tu stanę, to chyba będzie gitara. Najgorsze jest to, że wiecie, żeby się spiąć, to ja muszę być od ulicy. No. Wiecie co, ja się jednak przesunę na lewą stronę, bo jak ja będę tutaj, czy ja zajmuję pas w tą stronę, czy w drugą, to nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę, a dla mnie będzie bezpieczniej. Dobra, tam jedzie jakiś osobowy. Okej. O.
Dobra. I się, moi drodzy, ustawimy tutaj po tej mańce. Nie będę nikomu przeszkadzał. O, jeszcze jedzie tam jakaś dostawczak. Dobra. I sobie, moi drodzy, zepniemy towar, linkę celną prze, przerzucę, bo dał mi plombę taką metalową. No to chyba po to, żeby ją założyć, nie? Dobra. Ustawiłem się prawie, prawie, prawie. O, teraz trochę do przodu. I myślę, że, moi drodzy, tak mogę stać. Tu na prawe lusterko, jakby ktoś będzie wjeżdżał, to i tak da radę, i tak da radę. No, to chcecie zobaczyć, co wiozę. No to takie coś, to jest jakaś folia. Narożniki teraz poprzekładałem. To jest niższa jedna. Założę tutaj narożnik, jak bo jeden mi spadł. Jak rozplandeczę bok. Także jest raz, dwa. Raz, o, o, o. Komuś przeszkadzam chyba. Muszę zobaczyć. Także co, przygotowałem sobie do pospinania. Eee, a zaczęło coś padać. Taki jakby grubszy deszczyk. No ale trudno. Z cukru nie jestem, nie rozpuszczę się. A jakby trochę się borówki rozpuściło, to by było nawet lepiej. No i co? Jaki świat? Takie kolory, nie? Jezus kochany. No i do tej firmy jest taki wjazd, jak widzicie właśnie, nie? O. Tylko on wjeżdża na lewe lusterko, bo on sobie wjechał wcześniej. Tu, tu sobie stanął, wyjechał i na lewe lusterko. A ja wjechałem tu i na prawe lusterko. No dobra, pospinałem. No i teraz zobaczcie. Kurde, tak mi załadował blisko tego rantu, że nie mogę klamry wsadzić w tą dziurkę, no bo to przeszkadza. Musiałem podpiąć pod to w trzech miejscach, tak, tak mam zrobione. Kurde. Ja pitole. O, i tutaj też. Zobaczcie, aż, aż wychodzi. Oj, dobra, zasunę. A, linkę celną muszę przewlec przez to wszystko. Eee, I zapiąć plombę. Teraz tak, linka celna, moi drodzy. O, tu się otwiera akurat. Jest taki motylek i się łamie. Linka celna jest z tej strony dojście, a z tamtej strony dojścia nie ma. Trzeba się wciskać albo wyjść tu i z tamtej strony rozplątywać od środka. Niestety, tak jest we wszystkich autach. Ten, kto nie widział, to tak naprawdę tą linkę od samego początku przeplata się tutaj przez te otworki. Tutaj na samym końcu. Tutaj.
Tutaj jak jest za długa, to się tam owija. I na końcu zakładamy, moi drodzy, plombę. I to samo się dzieje z tej strony. Także ogarnięty jestem. No, a godzina jest, moi drodzy, jedenasta. No, całkiem, całkiem. No i co, moi drodzy, jedziemy, nie? Eee, jedziemy. Tylko awaryjki właśnie się mylą. Te awaryjki, że zawsze wszędzie są po prawej. O, jedzie jakaś ciężar, ten osobówka. Dobra, a tak pum plum, to znaczy, że coś jest jeszcze w moim martwym polu i, i, i trzeba uważać.
Po osiemdziesięciu metrach skręć w lewo, Avenue de la Fontaine.
No dobra, to co? dwadzieścia cztery tony tego, co widzieliście. No jedziemy. tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset kilometrów, no, równiutko.
Skręć w lewo.
O, auto Ekole, co on tutaj wyrabia? No to tak nie wolno. A to był chyba instruktor. <laughs> Dobra, kawę sobie zrobiłem. No i co, dzida, nie? No widzicie, no tak tutaj dojazd jest taki mało ciekawy.
Po dwustu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem D sto dwa E.
Jaka choinka wielka na tym rondzie. Burritos, proszę bardzo. Można kupić sobie z food trucka.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
Dobrze, proszę pani, skręcimy w lewo na rondzie. Wedle życzenia. Dobra. Puścił borówkę. A nie wiem, gdzie dzisiaj dojechać, powiem wam. No tak będę chyba jechał i patrzył, bo jest jedenasta trzydzieści cztery. Yy, jedenasta trzydzieści cztery. No i tak muszę sobie pomyśleć, gdzie najlepiej, najbezpieczniej. czterysta trzydzieści kilometrów mam do Troyes.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem D trzysta dwadzieścia trzy.
No może tam dojadę. No zobaczę.
Następnie trzymaj się.
No, no to, to <laughs> nie zwróciłem uwagi. Nawigacja nas przez centrum pcha. Langres? Langer chyba. Tak nas pcha. A wcześniej jechaliśmy tu górą. Tutaj i do dołu. A teraz będziemy jechali tędy. Przez centrum. To zobaczymy. Katedra tutaj jest w tym, w tej miejscowości.
Także będziemy lukać. O, już przez rzekę jakąś przejeżdżamy. Także a muszę chyba sobie tu ustawić czasówkę te wycieraczki, bo taka lipa jest trochę, bo pada cały czas coś z nieba. Ale tam, powiem wam, jest jakiś park i wszystko stoi w wodzie, ale to wszystko. To jest wszystko rozlane. A tutaj co nam pokazuje? A cztery i dwa metry, czyli możemy jechać. Mam nadzieję. Bo tu tunel będzie chyba, z tego co kojarzę. Dobra. Wolniutko. Nie wiem, jaka tu rzeka płynie. O, Angers. I tu wjeżdżamy do tego miasta. Także będziemy jechali teraz na pewno wzdłuż tej, e, wzdłuż tej rzeki. No i się przejedziemy przez miasteczko. Zobaczcie, jaki budynek tutaj. On, on wydaje się, jakby leciał, prawda? O, jest ten zamek w Angers. Patrzcie. Ja pierdzielę. No ten to wydaje się, jakby się kładł. Ale te tutaj, ależ kapitalny. Ja pitole. No szok. Da się jeszcze coś zobaczyć? Tak. No tutaj to warto przyjechać na ten, w odwiedziny. I rzeka. Jak ładna pogoda, to może być tutaj naprawdę ślicznie. Znaczy jest ślicznie, tylko przyjemna wycieczka może być, moi drodzy. Ja pierniczę. No i tutaj znowuż tunel. No jak w tunel, no to lipa, to tak niewiele się zobaczy, no ale też cztery dwa, także jak ktoś by chciał przyjechać pewnie lorą z autami, no to musi być tu uważać. E, rano mnie tędy pchała też nawigacja, no ale to ciemno było. Mówię, kurde, jeszcze na dodatek korki by były, no to mówię, bez sensu. To ustawiłem tam. Dobra, wy, wyczłapaliśmy się na górę. No i tak jak widzicie, cały czas jedziemy wzdłuż rzeki, nie? Tu znowu cztery dwa, wiadukt. No takie większe miasto jest w ogóle. Nie? Jakaś lipa. Mieścinka francuska. No i nocą też pewnie te mosty są fajnie popodświetlane.
Tam jakiś budynek z kopułą. Może być ładnie. A w ogóle, yy, a nie, nie wiem, czy oni mają jakąś drużynę piłkarską swoją. Tam chyba jest dworzec kolejowy, ale chyba. Albo nie. Nie, no ładnie tutaj jest. No naprawdę ładnie i warto tutaj przyjechać, gdzieś stanąć niedaleko, na tym parkingu chociażby, na którym stałem. No ale to już chyba rower trzeba by było mieć. I przyjechać do centrum i, i no mam, tylko no teraz do tego Volvo to nie wsadzę tego roweru, bo tu no nie ma gdzie, no ludzie, no nie ma gdzie, no. No a jak jakbym chciał kogoś zabrać turystycznie, to, to ja sobie nie wyobrażam tutaj w dwie osoby jechać yy, za granicę.
Trzymaj się lewej strony, następnie pojedź autostradą.
No i chyba już będziemy wyjeżdżać. A tutaj na brzegach cały czas jest jakieś zabudowania, domki. Ludzie sobie mieszkają. Ładne są te kamienice. O, nawigacja zgłupiała. Nic nie pokazuje teraz. Nie wiem, czy dobrze jadę, czy źle jadę. Bo pokazywała tędy, żebym jechał.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem E pięćset jeden, kierunek Paris, następnie pojedź autostradą.
No, ona już mi się tu parę razy pogubiła na tej Francji. No, i już znowu coś tam zmieniła. Ja do autostrady nie, nie będę tam jechał, bo będę jechał jakimiś takimi pipidówkami. Ale na nodze jak jadę, bo teraz jadę na nodze, to czuć po prostu, że jest ciężko. Czuć. Bo jak jadę, jedziemy na tempomacie, no to co tam? On sobie jedzie sam. Do, o, tam widzicie jakie rozlewiska? Drzewa po prostu stoją w wodzie. I to na ogromnych przestrzeniach, aż tam po horyzont. Po horyzont. I to prawdopodobnie jest po, yy, po tych ulewach, które były do niedawna, albo może jeszcze tutaj lało, a mnie nie było na przykład i nie wiem o tym.